Cześć, witajcie, z tej strony Marcinho i zapraszam Was na... W sumie nie wiem, czy to jest będzie pierwszy odcinek, czy taka zajawka, czy pilotowy odcinek, czy w ogóle z tej serii będą jakieś odcinki. W każdym razie jesteśmy na mapie Zdziechów, na gospodarstwie UR Daro, w którym od kilku dni mam wątpliwy zaszczyt pracować. Nie no, dobra, żartuję, jestem wątpliwy. W każdym razie jesteśmy na gospodarstwie u Proxima, na którym gramy od pewnego czasu sobie multika i gdzieś tam na live'ach piszecie, żeby pokazać gospę. Często się ten wątek przewija, tak więc cóż, no myślę, że nakręcę po prostu taki szybką prezentację, coś w ten deseń tutaj z gospodarstwa, jak to wygląda, gdzie sobie teraz pracujemy, w jakich warunkach, nie no nie w jakich warunkach, po prostu na jakich budynkach gramy, na jakich modach, jak to wszystko tutaj u nas wygląda. Gdzieś tam, nie chcę mi się za każdym razem po prostu biegać na gospę i pokazywać jednej czy dwóm osobom, jak to wszystko u nas wygląda. Tak więc cóż, jest, tak jak mówię, jesteśmy na mapie Zdziechów, jest to gospodarstwo tutaj, to standardowe z gry. No jest tyle modów nastawione, że na nie wierzę, ale to jest chyba GR3, jak się nie mylę, to naprzeciwko sklepu w każdym razie. Każdy, kto grał na Zdziechowie, to bez problemu je odnajdzie. Tak więc cóż, tutaj ta część gospodarstwa jest taka typowo standardowa. Co, jeżeli chodzi o sprzęty, no to cóż, no wiadomo, że 714. Tutaj też jakiś fędzik, 512, tak. Mamy tam jeszcze John Deere'a 6M małego, małą M-kę do ładowacza do takich drobnych prac pomocniczych. I to jest ta, że tak powiem, bardziej reprezentacyjna część gospodarstwa. I przechodzimy tutaj już na tą część taką typowo inwentarską, tak więc już tutaj też bez jakichś na razie standardowy silos, ładowareczka, jakieś podstawowe maszyny. Zetorek 5211, bardzo fajny ciągnik, cały czas modernizowany, jeżeli chodzi o, że tak powiem, właściwości farmingowe. Tak więc tutaj mamy garaże, jakieś podstawowe sprzęty. Skład przyczep myślę, że może się nam tutaj jeszcze zmienić. No i tutaj jest część ta już typowo inwentarska, jeżeli chodzi o zwierzęta, tak obora. W zasadzie to był oborogaraż, jest przerobiony na oborę od Michała LS. Myślę, że za jakiś czas pojawi się to nam na ModHubie, będziecie mogli sobie spokojnie na tym pograć. Co dalej? No ta obora tutaj w tym miejscu się w zasadzie kończy. I tu z kolei zaczyna się budynek zrobiony przez Kamilosa, dobrze wam znanego.
Również ma się pojawić na ModHubie, z tego co wiem. W pakiecie tutaj do tego jeszcze będzie chyba jakiś garaż, z tego co kojarzę, też z takimi ładnymi teksturkami. To jest generalnie budynek z tej samej serii chyba co i ten kurnik, który gdzieś tam pokazywałem na seryjce, tak więc jest do tego teraz jeszcze obora, jest garaż, tak więc można już zrobić jakieś fajne, takie bardziej polskie gospo. Widzę, że już to nam powoli zaczyna nabierać kształtu. Tutaj silosiki. Już przejdziemy na tył. Tak, tutaj są płyty gnojne, że tak to określę. No i co? No tutaj mamy jakieś zapasy siana, kiszonki, słomy porozkładane. Tak więc na razie tak to sobie wygląda. Wiadomo, że tutaj jeszcze wjazdy, pierwszy, drugi. No ta brama tutaj taka na bogato z tyłu, niby z tyłu, a przesuwna. No i tutaj trzeci wjazd na gospę, tak więc jest jeszcze tutaj sporo jakieś wiaty, coś będzie można w przyszłości postawić, chociaż myślę, że przy tej ilości garaży, która tutaj jest, to chyba to nam nie będzie aż takie konieczne. Tak więc cóż, no co do samego Zdziechowa, bo w sumie w 19 za bardzo nie grałem na Zdziechowie, bo tak mój komputer słabo dosyć znosił tą mapę, jednak ta optymalizacja tam była trochę słaba. Teraz tak dopiero to jest moje takie w zasadzie niby drugie, ale jednak pierwsze starcie z tą mapą. Więc klimacik jest naprawdę całkiem przyzwoity. Podoba mi się ilość smaczków tutaj na tej mapie pochowana, no bo wiadomo, że gdzieś tam jest tu gdzieś jakiś przystanek. O, to chyba było tutaj. Więc wiecie, no są takie fajne bajery, na przykład tak jak tu idę na przystanek, tak siedzi sobie gość z jakimś, co tutaj, denaturat, rozpuszczalnik. Tak, tutaj Krzysztof. Nie pozdrawiamy. Jakieś rozkłady jazdy, takie rzeczy. No jest dużo fajnych smaczków, nie powiem, że nie. Gdzieś tam, nie wiem, podejdzie się do jakiegoś kibelka, to muchy bzyczą. Cała masa różnych takich innych atrakcji jest tutaj na tej mapie zachowana. No i same te nieużytki i łąki też są dosyć klimatyczne. Jedyny mały minusik, troszeczkę za płasko tutaj jest na tej mapie. Troszeczkę to wszystko jest zbyt równinne, ale tak poza tym, no naprawdę jest klimat, daje radę. Na ten moment jedna z lepszych polskich map dostępnych do farminga, tak więc tutaj, zresztą myślę, że większość i tak na niej pogrywa, ale gdzieś tam pomyślałem, że może nagram jakieś takie moje własne odczucia na temat tej mapy, co o niej sądzę. Dobra, słuchajcie, tutaj tak latać po całej mapie, nie wiem, kurczę, otwieranych bram nie będę testował, właśnie ta się nie otwiera nawet, tak więc nie będziemy patrzeć, czy światło w budynkach się zapala i bramy się otwierają, bo od tego są inni ludzie.
A ja cóż, o, sarny znowu się poszły mi stąd. Sio. Dobra, wracając do tematu. Myślę, że tutaj więcej nic za bardzo nie pokażę. Będziemy się na pewno widzieć jeszcze na live'ach z tej mapy, bo tutaj ta seryjka raczej będzie tak pod live robiona. Tak więc raczej tutaj za wiele z niej nie będę nagrywał, raczej się skupimy na tym, żeby po prostu robić jakieś tam live'y, czy wieczorami, czy do południa, zależy jak będzie praca pozwalać. Tak więc cóż, no, na dzisiaj myślę, że to by było tyle. Jak zawsze na koniec zachęcam do tego, żeby zostawić suba pod kanałem, jeżeli ktoś jest nowy, łapkę, kliknąć dzwoneczek przy subie, to też ważne. No i co, no na dzisiaj to było na tyle. Trzymajcie się, do następnego, na razie. Hej!